Siema, dzisiaj vlog.
Nie tak blisko.
Nagrywam dzisiaj vloga, bo idę zrobić małą sesję zdjęciową dla firmy jakiejś. Zrobiliśmy zdjęcia właśnie tych okularków, bo ogólnie to dostałam współpracę i dostałam takie okularki i musiałam zrobić zdjęcia. A teraz w sumie zostajemy już sobie na mieście, pewnie gdzieś pójdziemy. Zapraszam Was do oglądania. Tyle. No, zrobiliśmy już zdjęcia na bloga, a teraz idziemy coś zjeść, bo jeszcze dzisiaj nic nie jadłam od rana. Ogólnie strasznie późno zaczęłam dla Was nagrywać tego vloga, bo nie miałam wcześniej czasu kompletnie. I pokażę Wam super miejscówkę, gdzie bardzo często jem coś. Także chodźcie. Jesteśmy w moim ulubionym miejscu, gdzie zawsze sobie jem. Jak jestem na mieście i nic nie jadłam. Taki pyszny makaron. To się nazywa makaron, więc Wam polecam, jakbyście chcieli, to możecie przyjść i sobie skosztować, bo jest pyszne. A z tego co wiem, to w Krakowie chyba też jest. No, w Krakowie też jest, więc w Krakowie pewnie jest takie samo. Więc jemy i smacznego. Nie mogę nabić. <laughs> Wyszliśmy właśnie z makaronu, było pyszne, przynajmniej się najadłam i w ogóle. Przynajmniej w ogóle coś zjadłam. I idziemy teraz do innego lokalu na herbatkę, tam już dłużej sobie posiedzimy. Tam jest najlepsza mrożona herbata w całym Rzeszowie. W ogóle czemu ja tak blisko idę? Idziemy na piętro, do Piętro Cafe. Tam mają super herbatę, to mówiłam. I może wam coś jeszcze będę nagrywać, może nie, nie wiem jeszcze, czy będzie mi się chciało. Może coś na piętrze. A widać go? <laughs> Tak. To już się będziesz pokazywany już. Trudno. Jesteśmy już na piętrze i będziemy tutaj pić herbatkę. <laughs> Jest bez sensu, bo nie mam co mówić i moje życie jest nudne, nie mam wam co pokazywać, więc nie wiem. Ogólnie to jest strasznie gorąco dzisiaj, w sensie mi jest gorąco. Ostatnio było mega zimno, dlatego ubrałam spodnie, bo myślałam, że będzie gorąco, że będzie zimno, a <laughs> jest zmiana temperatury nagła i taki skok nagły. Ale to w sumie nawet dobrze, że trochę jest dzisiaj lepsza pogoda, bo co to za wakacje, jak jest brzydka. I jest tu dużo książek, można sobie przyjść i poczytać. Tam leżą. Możesz pokazać i przybliżyć. Marcin, weź głowę czy coś. Julka pokazuje książków, ile jest.
Julka, pokazałaś mi książki?
Także każdy znajdzie coś dla siebie. Polecam wam. Ogólnie wam polecam ten lokal, znajduje się na rynku w Rzeszowie. <laughs> To będzie to jest na środku, Julka, tego nie weźmiesz.
Mogę ją też wyłączyć.
O, tak, teraz jest dobrze. Jezu! Dla mnie wszystkie trzy?
Pobrałaś mi.
Proszę, proszę.
O nie, się wzięła, że
No wcale nie znam tej karty na pamięć. To dwa.
To była dwójka?
Na pewno grają to dwa grają.
Jest.
Jest nowe.
Grają?
Wchodzę na
Albo nie, to już wyszło.
To już jeszcze chyba nie wyszło.
A nie, czy nie? Ale był zwiastun to dwa.
Wcale nie widziałam.
No, był super. Ale no, wyszła...
Anabel wraca do domu.
Anabel wraca do domu?
Tak.
To ta lalka, co była w obecności? Dajcie znać, czy polecacie Anabel. Co? Wraca do domu?
Tak.
Anabel wraca do domu, bo wyszło właśnie. Dajcie znać, czy polecacie. No pasowałoby poznać państwa młodych, a nie idę na świadka, ich nie znam. A w ogóle a propos, bo w następnym tygodniu w sobotę mam wesele i wydaje mi się, że będę nagrywała vloga, więc może nie będzie aż tak nudny jak wszystkie do tej pory. Przynajmniej będę miała cokolwiek do pokazania.
To zrobiliśmy agenturę.
Zakochani są wspaniali.
3 minuty chyba.
<laughs> Że przed chwilą jadłam makaron, ale zamówiłam sobie herbatę mrożoną i tartę z malinami i borówkami. Z mrówkami. Przyszła już mi herbatka, Julka ma kawę jakąś karmelową, czy coś takiego.
No, to takie ja pierdolę. Tak się śmialiśmy.
Ty masz karmelową?
Tak.
Najlepsze było to, że my się tak, wiesz, my nie jesteśmy w stanie się powstrzymać od śmiechu i później Zuzia mówi pani.
A ja mam zielona jaśminowa i tam jest syrop na dole i sobie już rozmieszałam i ona jest pyszna i jest mrożona. A Marcin ma jakieś podwójne espresso? I co? Mocne? Mrożone. A mocne? Daj spróbować. Daję kopa!
Ja do niego było tam taka do wojska i tak dalej, i jakaś szkoła wojskowa i tak dalej, ale już nie wiem, co tam się stało, że nie wiem.
Tarta, taka pyszna. Widzicie, ma tutaj boróweczki, malinki. Ej, czekajcie, zrobię test. O kurde. Test na filmie.
Nie wiem, chyba, że zmieniłem.
Nie chcę się odczepić. Już ją jadłam. <laughs> Haha, jest bardzo dobra. Dobra, jest już w 22. Idziemy do Żabki na hot doga. Dieta od poniedziałku. <laughs> Jest już, nie wiem, która godzina, gdzieś po 23. Nie wiem, co będzie z tego vloga, nie wiem, co ja w ogóle nagrywałam, ale mam nadzieję, że wam się podobało. Idziemy na autobus, no i do zobaczenia w następnym filmie. Pa, pa, pa!